Ja robię film, proszę pana, a nie zdjęcie.
Proszę nie robić.
I teraz pan nie będzie miał...
Proszę nie robić zdjęć.
Proszę pana, dlaczego pan mnie nie chce puścić?
Proszę.
Ten pan powiedział, że mam, że wyglądam na kloszarda i że mam prawdopodobnie brudną kurtkę.
Proszę pana nie robić. Monitor, mogę prosić od, od kodowego, bo rob, e, robię tutaj zdjęcia i filmy, wywiad o naszej firmie.
Co, proszę pana, jakim prawem pan mi ubliża, proszę pana? Jakim... Tak, proszę pana, pan mnie zaczepił i pan mi nie pozwoli wziąć, wejść.
Przepraszam, proszę nie, proszę to schować.
Proszę pana, jestem wolnym człowiekiem i w wolnym kraju.
Proszę to...
Co schować? Co mi pan będzie tutaj brał? Ja jestem żółta kamizelka, proszę pana, a pan kim jest?
Jestem jeden P K P.
Kim pan jest?
Proszę, ochroniarzem.
Przedstawił się pan? Ochroniarzem? Proszę mi pokazać, gdzie pisze ochrona.
Tak.
Proszę mi pokazać, gdzie pisze ochrona.
Proszę, proszę to, za, proszę to wyłączyć.
Proszę pana, co proszę pana wyłączyć?
Nie, proszę to wyłączyć, bo
Co wyłączyć? A co mi pan zrobisz? O, proszę się ode mnie odczepić! Proszę się ode mnie odczepić, jestem inwalidą!
proszę od wyjść z tej...
Nie wyjdę, proszę pana! Nie wyjdę, proszę pana!
Proszę wejść! Proszę wejść!
Nie wyjdę, proszę mnie, proszę mnie nie zaczepiać!
Proszę, proszę mnie nie kamerować, tutaj jest zakaz.
Proszę mnie nie, proszę mnie nie ubliżać! Pan mi ubliżał, powiedział mi, że mam brudną, brudną kurtkę.
Proszę pan, yy, potrzebuję tutaj wsparcia, może ktoś przyjechać?
No. No wsparcie, wsparcie, a ja nie potrzebuję wsparcia, patrz. Kałasznikow mam, buzuki, zobacz, patrz. Bazuki mam, zobacz, patrz, bazuki mam, zobacz.
Tak?
No. Na do...
Proszę opuścić.
Wojna w Donbasie, kurczę, trzy razy byłem. Do Syrii dotarłem. Amerykę bez pieniędzy zjechałem, a ty, kurczę...
Jeśli będzie pan udostępniał...
Jakim prawem, jakim prawem, Ud udostępnię, bo taki, jak, taki młody jak ciebie trzeba tępić.
Tak, to pójdzie pan, pójdzie... Tak?
Komu ty służysz? Jestem obywatelem polskim, sześćdziesiąt lat mam.
Dobra, puszczę go pana.
Z Paryża przyjechałem przed chwilą. Bilet ci pokazać? Gówniarzu jeden. Do...
Za...
Tak, będzie, będzie pokazane. Gdzie ochrona pisze?
Dobra, będzie w dosądu.
Co, co, straszycie mnie? Co, okularki założył i, i, i kogo gra? No, wielkie te. Proszę pana, pytałem się, pytałem się o ten.
Będzie pan poda sam.
Tak, tak, będziesz miał. Ja się nie boję, kurczę, żółta kamizelka w Paryżu to ja. Na drugi raz nie oceniajcie człowieka, bo może sponsorem jestem jakimś. No, idźcie bezdomnym pomagajcie, który ja tutaj dożywiam. Głodny pan jest? Dać panu, dać panu kanapkę?
Proszę, proszę wejść!
No, to nie coś. Pan, teraz emocjami mówię. Będziecie zaczepiać ludzi, wielcy ochroniarze. Już rano jest udostępnione, cała Polska was pozna. Poznań wita miasto gościnne. Kurczę. Kurde fele. Monitoring mnie weźmie.
To jest teren prywatny i na terenie galerii handlowej jest zakaz fotografowania i kamerowania.
Tak?
Przy każdym wejściu są znaki.
A to nie będą, nie widziałem.
To pana informuję i proszę się zapoznać z regulaminem centrum.
Y, ja, tak? A, a ja, proszę pana, ja przyjechałem, czekam na pociąg, ja tutaj jestem tylko, tylko czasowo, tak.
Ale ja pana teraz informuję grzecznie, żeby pan zaprzestał chodzenia po galerii i kamerowania i robienia zdjęcia.
Tak? A nie, a mi nie pani zabroni wchodzenia po galerii, proszę pana.
Ale, ale ja pana tylko informuję, że zaprzestać.
Ja przychodziłem, jestem artystą, za chwilę piosenka powstanie raperska.
Dobrze. Dobrze, fajnie.
Mój syn ułoży w Nowym Jorku, będzie ją, ją tańczył.
Dobrze, proszę pana, ja tylko pana Informuję, że to jest teren prywatny i jest zakaz fotografowania i filmowania.
Tak.
Na każdym wejściu jest.
Aha. A oddychać można?
Można.
Można, tak? A stresować można się?
Proszę pana.
Tak, można się stresować, tak?
Też może się pan stresować. Tak, jak najbardziej.
No, dobra.
Ja tylko pana proszę, żeby pan zaprzestał zakłócania innym porządku i spokoju.
Dobra, dobra. W porządku, ja nie zap... Nie, to mi zakłócono. Proszę pana, jak monitoring może mnie nie wpuścić tutaj, że...
O, proszę pana.
Co ja na kloszarda wyglądam?
Ale proszę pana, to nie jest...
Na dziada wyglądam?
Ale dlaczego pana nie, nie chcą?
Tak mi powiedział pan, ten młodszy, nie wiem jak się nazywa. Jak się z kim miałem godność, z kim jestem?
Dobrze, ten... A ja nie, nie Nie wiem, z kim pan rozmawiał, ja powiem dobrze, dobrze, proszę pana, ja teraz z panem rozmawiam.
A pan nie powie, no to pan zobaczy, jak pan nie zna, kto to był. Tak.
Niech pan posłucha ze mną, niech pan nie prowokuje, tylko rozmawia ze mną.
Tak? No. Ja nie prowokuję, nie prowokuję.
I ja teraz grzecznie tylko pana proszę o opuszczenie albo centrum, albo przed zaprzestania kamerowania. Ja panu pozwoliłem jak najbardziej.
No nie, tak.
Ale jak pan przestanie ze mną rozmawiać, ja pana proszę o to, żeby pan zaprzestał. Proszę sobie zapoznać. Są znaki, zakaz fotografowania, to jest teren prywatny. I, i, tak.
Aha, teren prywatny. To, to co, co ci ludzie robią? Co, proszę pani, co tu pani robi?
No to są klienci.
To jest teren prywatny, nie można wejść, zakaz.
Można wyjść, nie wolno fotografować, a pani sobie nie życzy na przykład fotografowania.
Tak, aha, nie wolno. Nie, a ja proszę pani, a, a, a pan niech nie podpowiada, może ta pani życzy, może ta pani w mojej obronie stoi.
Ale dobrze, proszę pana, ja pana grzecznie proszę.
No, dobra.
Jeżeli pan nie zaprzestanie, to ja pana informuję.
To co mi zrobicie?
Zostanie wezwany patrol policji.
Ukażecie, ukażecie mnie? Za, za pociąg mi zapłacicie?
Nie, ja tylko pana informuję.
Za samolot do Paryża mi zapłacicie?
Tak, proszę bardzo, tylko pan już przestanie, już raz też miał to do czynienia i pan, pan.
No, no właśnie, no. Proszę. Tak, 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 tak. Nie, ja proszę pana już przestałem się bać i innych właśnie zakażę tym, yy, yy, tym samym, żeby ludzie się przestali bać.
No, ja też pana, ja tylko pana informuję, że to jest teren prywatny.
Coś, żeście już, żeście już tu bezdomnych, wy, wy, wiozę z Paryża ke, kanapki, sandwicze dla bezdomnych, których tu ostatnio dawałem.
Dobrze, proszę bardzo, to ma pan ich na dworcu kolejowym zaraz przy drzwiach.
No, tak. Tutaj też, a moment, nie, gdzie tu jest, że nie jest zakaz wejścia, gdzie tu jest teren prywatny, gdzie tu pisze? Gdzie tu pisze? Gdzie tu jest, gdzie tu jest teren prywatny?
Zakaz fotografowania, proszę sobie zobaczyć.
O, bo może momencie, momencie, a to takie coś i to, i to widać, pan myśli, o. I pan myśli, że to widać tam jest, tak?
Widać, proszę pana, regulamin.
No, no, no.
Wejście na teren centrum jest, obowiązuje regulamin. Jeżeli pan się do widzenia panu bardzo udanej podróży życzę.
Dobra, do widzenia, ja skończyłem rozmawiać, no, no, no. Nie, właśnie żeście mi ją popsuli, zakłóciliście mi tą podróż. Dzień dobry, powiedzcie coś, bo miałem starcie z tymi ochroniarzami rzekomymi. Nie pozwolili mi tutaj wchodzić. A wam pozwolili wejść?
Tak, ja jestem rodzicem.
Proszę?
Ja jestem rodzicem.
Ja też, ja mam to pięcioro dzieci. Tak. Bo mi powiedział, że nie wyglądam na... Bo monitoring mnie może wychwycić. To już w takim kraju żyjemy, w Poznaniu, w mieście, że tutaj monitoring nie pozwala nikomu wejść?
Każdy, ja, ja weszłam do, ro- do syna i pozwolili.
Pozwolili, tak? A mnie po wyglądzie mówi, że proszę państwa, powiedzieli, że źle wyglądam. Zobaczcie. O, powiedzieli, że źle wyglądam. O kurde, nie wiem, czy to się tu nie utrzyma się tutaj. Kurczę, chciałem pokazać. Ja, proszę pani, ja z Paryża przed chwilą przyjechałem, a oni mnie tutaj nie chcieli do galerii w to wpuścić, bo powiedzieli, że monitoring mnie nie może odrzucić. No.
Gdzie mi pozwoli?
Tak. Jakim prawem? Jesteśmy w wolnym kraju, a nie jak coś pachołki będą nami rządzili. Proszę Państwa. Się widziało Janusz Pijanka. No wiecie co? No się jestem zbulwersowany, proszę Państwa, jestem tym, że przyjechałem do Poznania i monitoring mnie może nie wpuścić do tych przepychów, bo w pałacu jestem, panie prezydencie. Panie prezydencie Duda, jak pan pozwoli takich ochroniarzy tutaj wziąć i proszę pana yy, zatrudniać? Co ja wyglądam na kloszarda, na dziada? A może wyglądam, a może chcę specjalnie tak wyglądać, żeby prowokacje robić, żeby takie pachołki jak tutaj ochroniarze yy, się nie panoszyły, bo monitoring mnie nie odrzuci. No kurczę, bo idę kulawy, tak? Hoka hej się widziało. Tak wygląda walka z tym bezprawnym. Będą to oglądać jutro, ja im pokażę.